Cześć moi drodzy, nagrywam ten filmik, bo chciałbym się z wami czymś podzielić. Podjąłem decyzję o zawieszeniu mojej kariery. To nie jest tak, że nie chcę skakać, tylko to jest tak, że to kontynuowanie tej mojej kariery nie ma, nie ma po prostu sensu, gdyż wielu ludzi z otoczenia po prostu chce mnie zniszczyć jako zawodnika. Jest szereg decyzji, które można by było rzec, że są skandaliczne. Te decyzje i te kłody są mi rzucane od dłuższego czasu pod nogi. Jestem na każdym kroku pomijany, poniżany i traktowany gorzej niż tło, więc ta sytuacja wygląda beznadziejnie. Ostatnią e, sytuacją, która uświadomiła mi już tak naprawdę, jak bardzo chce, mi się, chce się mnie zniszczyć jako zawodnika, była sytuacja o wyborze ekipy, która ma jechać do Titisee Neustadt na Puchar Kontynentalny. Skakaliśmy na skoczni w Zakopanem przed Sylwestrem. Oddawałem takie odległości w granicach stu dwudziestu dwóch, stu dwudziestu pięciu, może sześciu metrów. Kolega Andrzej Stękała, od razu tutaj Andrzej cię przepraszam i nie mam nic do ciebie, nie odbierz tego źle. Skakał w granicach stu pięciu, może stu dziesięciu metrów. I ja niestety nie dostałem powołania na te zawody. Więc ta sytuacja, o której, te, o której teraz opowiadam, jest sytuacją, która w porównaniu do tych sytuacji sprzed y, kilku miesięcy, czy sprzed roku, czy sprzed dwóch lat jest błahostką. Ale o tych sytuacjach dzisiaj nie będę opowiadał. Więc e, ta sytuacja pokazała mi tak naprawdę, jak, e, jak bardzo chce się mnie zniszczyć w tym otoczeniu za te kilka słów prawdy, które kiedyś powiedziałem, jak, e, jak bardzo głęboka i, i, i podła może być e, ta, ta, ta ludzka e, zazdrość i ten ludzki egoizm. E, Ktoś po prostu, e, nie wiem, czy nie może spać w nocy, czy, czy tak go to strasznie dręczy. Niestety e, szereg tych skandalicznych sytuacji e, jest już po prostu nie do zaakceptowania. Ja po prostu już dłużej nie mogę milczeć i muszę o tym głośno powiedzieć, że jest tak, a nie inaczej, bo ktoś za chwilę zastanowi się i powie, dlaczego on zawiesił tą karierę? Ale nikt nie będzie widział tego, co działo się tutaj w środku i jak to wyglądało od środka. Nie, są równi i równiejsi i Jest to po prostu sytuacja, która jest y, tragiczna i skandaliczna. Y, I nie jest to do zaakceptowania. Więc y, tak jak mówię, nie pozostaje mi nic innego, tylko naj, taką najbardziej rozsądną decyzją jest to, aby tą karierę zawiesić. I taką decyzję już podjąłem, więc e, na chwilę obecną e, żegnam się e, ze skokami narciarskimi. E, dziękuję kibicom, którzy mi dopingowali. E, I tyle. Na razie e, muszę po prostu odpocząć i ochłonąć, bo tych sytuacji, które mnie dotknęły przez ostatnie dwa lata, jest mnóstwo. To nie jest jedna sytuacja i tych sytuacji jest mnóstwo, ale dzisiaj o tym nie będę opowiadał. Także zobaczymy się już niedługo. Moi drodzy, witam Was ponownie. Dzisiaj przedstawię Wam dwa fakty, które miały wpływ na to, jaką ostatnio podjąłem decyzję. Sytuacja numer jeden jest rok dwa tysiące szesnasty. Do tego roku wystarczy, że się cof-, że się cofniemy do lata. Jesteśmy w Hinzenbach na wspólnym zgrupowaniu kadry A i kadry B. Tam mamy rozegrany na koniec zgrupowania sprawdzian wewnętrzny na skoczni. Sprawdzian wewnętrzny na skoczni to nic innego jak zawody pomiędzy nami, które pokazują, w jakiej jesteś dyspozycji. Ja zająłem tam trzecie miejsce. Mam na to dowód w postaci oficjalnych wyników z tego sprawdzianu, które udało mi się odgrzebać w komputerze. Te wyniki wrzucę, żebyście mogli je zobaczyć. Eee, zamazuję tam imiona i nazwiska zawodników, bo są to moi koledzy. Uważam, że w tej sytuacji są kompletnie niewinni, dlatego też nie będę ich obarczać swoimi problemami. Podkreślę tylko tyle, że byli obecni na tym sprawdzianie i brali udział w tym sprawdzianie wszyscy zawodnicy kadry A i kadry B. Pomimo tego, że do letniego Grand Prix w Courchevel skacze cały czas dobrze, na te zawody z niewyjaśnionych przyczyn nie dostaje powołania. Kolejna sytuacja, sytuacja numer dwa, letnie Grand Prix we Wiśle. Tutaj skaczę tylko i wyłącznie dlatego, że jest kwota krajowa i nie ma w tym momencie gdzie indziej nigdzie zawodów niższej rangi, gdzie można by było mnie na nie wysłać. Skaczę tutaj dobrze, zajmuję siódme miejsce, jestem drug-, drugi z Polaków, wypre-, wy-, wygrywa te zawody reprezentant Polski, ja na siódmym miejscu jestem, tak jak po-, powiedziałem przed chwilą, jako drugi z Polaków. Na kolejny konkurs letniego Grand Prix w Hinterzarten znowu z niewyjaśnionych przyczyn nie dostaję powołania. Wyniki z Wisły możecie sobie sprawdzić za pośrednictwem przeróżnych portali internetowych, gdyż jest to już historia i dowód w całej tej drugiej sytuacji.
Co dostaję w zamian za siódme miejsce we Wiśle? O tym opowiem Wam już w kolejnym, w kolejnych historiach. Na dzień dzisiejszy to tyle. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia. Witajcie po raz kolejny. Dzisiaj dokończę historię, którą ostatnio zacząłem, czyli historię numer trzy. Jesteśmy po zawodach letniej Grand Prix we Wiśle w dwa tysiące szesnastym roku, gdzie zajmuję siódmą pozycję. W zamian za to otrzymuję prezent w postaci degradacji na zawody trzeciej ligi Pucharu F I S Cup w Kuopio. Tam dwa razy te zawody wygrywam. Odbywają się tam też zawody letniego Pucharu Kontynentalnego, gdzie zajmuję szóste i czwarte miejsce. Przyjeżdżam do domu, rozpakowywuję rzeczy, piorę, pakuję z powrotem, wyjeżdżam do Japonii w daleką trzydziestogodzinną podróż. Jest zmiana strefy czasowej. Na karku mam już maraton startów cały, cały praktycznie tydzień. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że ktoś sobie to bardzo sprytnie zaplanował i wysłał mnie po prostu na tydzień, tydzień startów do Finlandii i później szybki wyjazd do, do Japonii, gdzie byłem posłany, tak szczerze powiedziawszy, tylko i wyłącznie na stracenie, a inni zawodnicy w tym momencie odpoczywali. Sytuacja numer cztery. Startuję już tylko i wyłącznie w zawodach Pucharu Kontynentalnego do samego końca sezonu, gdzie między innymi jestem we Wiśle trzeci i w Klingenthal na zakończenie jestem dwa razy trzeci. Wywalczam tam kwotę startową do Pucharu Świata. W ogólnej klasyfikacji Pucharu Kontynentalnego jestem na drugim miejscu. Na następny dzień odbywają się w tym samym miejscu, na tej samej skoczni, czyli w Klingenthal, zawody letniego Grand Prix, gdzie oczywiście nie dostaję szansy startu. Muszę się spakować i wracać do, do domu. Sytuacja numer pięć. Jesteśmy w Val di Fiemme na zgrupowaniu kadr. Tam trenujemy tydzień czasu. Po całym lecie chciałem sobie w końcu potrenować. Oczywiście e, trening był, e, oczywiście zawsze myślałem, że zgrupowanie to czas, gdzie można potrenować. Oczywiście nie dla Jana Ziobry. E, na sześć tygodni przed inauguracją Pucharu Świata, gdzie mimo tego, że wyskakałem kwotę startową, dowiaduję się, że nie jadę. Jest jeszcze sześć tygodni do tego startu. Ja otrzymuję informację, że na te zawody po prostu już nie pojadę. Pierwszy period Pucharu Świata skaczę i Pucharu Kontynentalnego skaczę w Pucharze Kontynentalnym. Tam wyskakuję kolejny raz kwotę do Pucharu Świata. Zawodnicy, którzy byli brani na siłę za mnie już do, do, tych, do tych startów w Pucharze Świata, się w końcu skończyli, więc Dostaję szansę startu od turnieju czterech skoczni. Do końca sezonu skaczę w Pucharze Świata, zajmuję trzydzieste pierwsze miejsce, jestem piątym, piątym reprezentantem Polski, po czym nie otrzymuję powołania do kadry A. Tutaj warto zaznaczyć, że niektórzy ludzie mówią, że to powołanie, dlatego, dlatego tego powołania nie otrzymałem, że ktoś miał plan, żebym był w kadrze B i żebym tą kadrę B pociągnął do przodu, że potrzebowali klasowego zawodnika. Jeżeli potrzebowali klasowego zawodnika, to w Polsce na chwilę obecną mieli jeszcze czterech lepszych ode mnie, więc dlaczego ja miałem być tym yy, człowiekiem, który miał tą kadrę ciągnąć do przodu? Dwa. <clears throat> O tej sytuacji, yy, że nie jestem w kadrze A, dowiaduję się tylko i wyłącznie z mediów. Nikt wcześniej mi o tym nie powiedział, więc to twierdzenie, że to był jakiś plan, to po prostu zwykłe kłamstwo. Eee... Chyba to tyle na chwilę obecną. Tutaj mam apel do pana Adama Małysza, który bardzo głośno się wypowiada na mój temat w opinii publicznej. Panie Adamie, pan jest dyrektorem w Polskim Związku Narciarskim, tak? Pan za coś bierze tam pieniądze, więc mam tutaj takie, taką prośbę do pana, aby to pan może powiedział te nazwiska tych ludzi, którzy próbowali mi przez te lata zaszkodzić, którzy próbowali mnie przez te dwa lata zniszczyć, bo tak jak, tak jak mówię, bardziej by to przystawało może panu, bo to chyba raczej leży w pana gestii, żeby, żeby się z tym, z tym problemem jakby rozprawić, z tymi nieuczciwymi ludźmi. Dwa, panie Adamie, niech pan nie straszy, tak jak ostatnio pan straszył w mediach, że mogę się przeliczyć, bo wie pan bardzo dobrze o tym, że nie powiedziałem jeszcze wszystkiego i jeżeli zacznę mówić, to wtedy dopiero może się zrobić niektórym ludziom z otoczenia bardzo ciepło i nieprzyjemnie, także prosiłbym głupio nie straszyć. I sytuacja trzecia. Niech pan nie mówi w mediach, że dzwonił pan do mnie wielokrotnie, bo to ja dzwoniłem do pana i próbowałem rozwiązać tą sytuację wtedy, jak człowiek z człowiekiem. Powiedział mi pan wtedy, że nie rozumie pan tej sytuacji, ale rozumie pan mnie. Także dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam, życzę, życzę wszystkiego dobrego.